Witajcie ludziska! Z tej strony Bezi. No i dziś kontynuujemy grę w Gothica. Jak mogliście pamiętać... Jak pamiętacie pewnie z ostatniego odcinka, zaczęliśmy się gdzieś tam przy rozmowie ze strażnikami z obozu na bagnach. Z tego co pamiętam. No i teraz zbieramy piekielniki, to przy okazji wykonamy zadanie Snafa. Przy okazji kupiłem sobie też lepszy miecz, bo zebrałem trochę.
Nic dziwnego.
To lepiej uważaj. Poza murami.
To lepiej uważaj, bo poza murami coś jest, coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Mordraga się kiedyś załatwi.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Najpierw poinformujemy tego Fletchera chyba, że nie zna... Nie idziemy tutaj. Już raz jak grałem sobie tak samemu, próbowałem tu wejść, to lipa nic nie pykło. Wiecie, pykło, ale w tym, że w tym desien, w tym rzecz, że umarłem.
W ogóle?
Chodzi o...
Tak?
Chyba go znalazłem.
Tak długo jak mnie to nie
Co?
Innym lepiej.
dotyczy.
O cholera! To znaczy, że teraz mam kłopot.
Jeśli myślisz, że...
Jakie...
Jestem winien Skatiemu nie lada sumkę. Kiedy dowie się, że przejąłem działkę Neka, będzie...
Pewnie masz rację.
I takim oto zasadem trzeba teraz pójść do złego i załatwić sobie ciepłą, mocną posadkę.
Ludzie zawsze gadają. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
<laughs> Nie, i no oddać mu
Kiedyś takie sprawy
amulet. Mamy amulet Neka?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Mamy. Nie. Później do Snafa pójdziemy, porozmawiamy z nim. Dlatego właśnie zbierałem te piekielniki. No zresztą wiecie chyba. Takim oto prawem idziemy sobie, idziemy, idziemy. O!
To się już...
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Dobra, nie ma. Zaraz, żeby nas Bloodwyn nie zaczepił. No i rozmawiamy ze złym.
To świetnie.
Znalazłem przy nim ten amulet.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla... Jakby Diego pytał o ciebie.
No i cóż, no pójdziemy teraz do Snafa. Wykonamy tego zadanie.
Hej, ty!
Mówisz do mnie?
Jaki jestem głupi!
Ostrzegam cię.
Nie!
W końcu wie, wydaj dla...
Jeśli myślisz, że...
Dobra, już mu zapłacę, nieważne.
Proszę.
Widzę, że... Ale...
Mam już dość tej paplaniny.
Do zobaczenia.
Ja pierdzielę. Co ja zrobiłem?
Jeśli myślisz, że...
Tak długo jak...
Chwila, nos mnie swędzi, no. Tylko teraz trzeba uważać na pewnego osobnika, chyba wiecie, o kogo chodzi. Nie wiem, czy od niego się zadanie liczy, czy nie.
Jak leci?
Nie daj, chcę.
Co?
Założę się do...
Wiem po... Żygo? A.
Brzmi.
Zatem po... Wszędzie.
Piekielniki. Nek.
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Wysłał.
Nie to. Chwila, tylko że tym problem, ile tego potrzebujemy. 5 grzybów i 3 chrząszczy. Najlepsze, czy mamy kilof? Oczywiście, głupi, ja sprzedałem kilof! Jaki nie no. Nie no dobra, nieważne. Przejdziemy się do Fiska, no i... Kurde, co ja tak ciągnę? <laughs> Przejdziemy się do Fiska, no i kupimy sobie kilofa, żeby pozabijać te głupie, denerwujące chrząszcze, które mi tu cały czas dręczą mnie.
Nie powinienem się.
Z Mordragiem nie rozmawiamy na razie, bo nie mamy z nim szans. Dopóki nie kupimy łuku, to chyba go nie pokonamy, wiecie? Chyba że jakimś cudem zcheatujemy. Ale nie, nie będziemy cheaterami.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Niestety nie chcę wykupić zbroi.
Pokaż mi.
No i wyszło dlatego, że nie ma kilofa. O lilipa, pani Basiu. Niedobrze. Cała nadzieja w Mordragu. Wiem, że mnie...
Pokaż.
Proszę, miej kilof. Nie! Jaki debil, no! Ja... Spadaj. Jaki no nie! Muszę teraz jakimś cudem znaleźć kilof, tylko gdzie? Nie, kilof, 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 gdzie mój kilof, kilof, kilof? Nie znam, mam kilofa, no i lipa, lipa będzie lipa. Może huta będzie, huta będzie. Choć wątpię.
Ja da.
Się na
Czy was też denerwuje ten dźwięk? Ten... Chciałbym się stylu. Ach. To jest powoli denerwujące. Ale ja wiem, co zrobić, żeby znaleźć kill off. Najlepsze jest to, że pewnie nie mamy wytrycha. O, to jest podobno opuszczona chata.
Może.
Proszę! Nie no, kilofa nie ma.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Czekajcie. Jeszcze jest jeden. Nie, bo to jest oficjalnie opuszczona chata i pewnie też jest pusta. Nie, musimy znaleźć kilof jak najprędzej, jak najszybciej. Bo jak nie, to będzie lipa. Tam, a to jest zajęty czy nie?
Hej, ty!
Kurde.
Ha, czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre.
Bez złodziej. <laughs> Nie no kurde, bez kitu musimy znaleźć ten kilof. Bo inaczej to nie wiem, co ja zrobię. Kto tu może mi kilof dać? Się okazuje, że coś poszło nie tak. No i chyba dokończymy zadanie od Snafa w następnym odcinku z serii Gothic.
Tak długo jak mnie to nie
Bo trochę będę szukał tego kilofa, więc żegnam się z wami przy ognisku. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.